Cześć! Chciałabym Wam przedstawić krótką recenzję na temat butów Asics Solutnion Speed F F. Solutnion Speed F F to obuwie przeznaczone dla wielbicieli gry ofensywnej. Technologia Flight Foam sprawia, że nie odczuwamy ciężkości buta podczas gry. Dzięki piance, która jest wykonana z nanowłókien celulozy. Zastosowanie Flexion Fit sprawia, że komfort gry się zwiększa dzięki bezszwowej i elastycznej cholewce, która dopasowuje się do stopy. W Asics Solutnion Speed F F został zastosowany system Twist Truss. Wobec tego nasz but ma odpowiednią przyczepność i stabilizację pomimo swobody ruchu.